Dotarcie do Irkucka zajęło nam 7 dni, a objazd Bajkału kolejne 8. Prawdziwe wyzwanie czekało nas na północno-wschodniej stronie jeziora. Legendarna droga через 110, której jednym samochodem bez żadnego wsparcia nie pokonał nikt dotąd. Droga ta jest uznawana za zimnik, czyli drogę przejezdną tylko i wyłącznie, kiedy śnieg ją wyrówna, a rzeki zamarzną. Od samego początku pilot nie miał lekko. Wielkie głazy wystającej ziemi zmuszały go do ciągłego wynajdowania najlepszej trasy.
Jesteśmy w przedziwnym, przedziwnym miejscu. <clears throat> Na zimniku od północnej strony Bajkału. Droga jest, no powiedzmy sobie, masakryczna. Mieliśmy ostatnie jakieś 5 kilometrów wolnego pełzania po głazach. Dotarliśmy do przedziwnego miejsca. Za nami jest rzeka, którą będziemy przekraczać, górska rzeka. Nie wiem, czy to jest zwyczaj, czy z tamtej strony jest Hades. W każdym razie też się do tego dołączymy. Na szczęście, żeśmy dotarli do cywilizacji.
Pierwsze kilometry nie napawały nas entuzjazmem. Zastanawialiśmy się, co spotka nas dalej.
Mój najmniejszy błąd i samochód zawisłby spodem na głazach. Czasami nie było możliwości objechania wystających kamieni. Wtedy z pomocą przychodziła nam wyciągarka. Wjazd na tę drogę bez dobrego, mocnego wincha równałby się zostaniu na niej. Bywało i tak, że nie byliśmy w stanie jechać szybciej niż 10 km na godzinę. Po 30 paru kilometrach jazdy po głazach droga się polepszyła, ale to tylko było złudzenie.
Rozwalony przepust wodny musieliśmy zmodyfikować na potrzeby przejazdu, wykorzystując to, co można znaleźć pod ręką. Kałuża po sprawdzeniu jej głębokości kijem okazała się nie do przejechania. Miała 1,60 m głębokości i do tego miękkie, bagniste dno. Przejazd bokiem też nie należał do najlżejszych. Pod cienką warstwą trawy czaiło się bagno. Ilość latającego zwierza była tak duża, że nie dało się pracować bez moskitier i rękawiczek. Dopiero wycięcie paru drzewek i włożenie w kolejny pozwoliło nam przeciągnąć się na wyciągarce i przejechać dalszą część objazdu. Jeszcze dobrze nie zapomnieliśmy o mozolnej walce z głazami, a droga zgotowała nam kolejną.
Samochód zawisł tylnym mostem na wielkim głazie. Jedyną możliwością uwolnienia było podlewarowanie go do góry i zrzucenie auta z pułapki, w którą wpadł. Powoli się ściemniało. Musieliśmy znaleźć dobre miejsce na obóz. Najlepiej nad rzeką i na otwartej przestrzeni. Tak aby zawczasu zobaczyć niedźwiedzia i nie zostać jego kolacją. Zrobiliśmy szybkie przeskanowanie okolicy w poszukiwaniu niebezpieczeństw, po czym mogliśmy rozbić spokojnie obozowisko. Drzewa na ognisko nie brakowało.
Jesteśmy w królestwie misia, czyli niedźwiadka. Do najbliższej miejscowości, do najbliższej osady ludzkiej. Na północ jest około 70 km, na południe ponad 100. Także tutaj musimy zachować czujność, ponieważ jako inostrańcom nie wolno nam wwozić róży, czyli broni, to musimy zmajstrować coś. Za chwilę z tej pięknej <clears throat> kawałka, właśnie pięknego kawałka drzewa Plus nożyk ze stali damasceńskiej. Zmajstrujemy coś takiego, żeby była dzida na misia. Żeby trzeba było nie dopuszczać go do siebie za blisko. Parę minut pracy, kawał kija, porządny nóż i ma się czym od misia człowiek odpędzić czego. Tak, żeby nie doszedł, nie był w stanie na zasięgu łap złapać. Дорога через 110. Kolego, <clears throat> pilocie, co teraz będziesz robił?
Bierzemy się za to, misiu. Musimy sprawdzić wodę, czy jest wysoko, czy nie. Czy nasze auto da radę, czy nie. Miejmy nadzieję, że da.
Zakręcaj pod prąd! Jak widać, praca pilota nie jest lekka. Kamienie na dnie. Pod prąd! Marek powoli idzie w kierunku samochodu. Czasami płynie.
Nie pęka na robocie?
No, to nie jest miś. Na szczęście, która waży 3 tony, a nie stówkę jak ja.
Dobra współpraca między kierowcą i pilotem jest nieodzowna w takich warunkach, szczególnie kiedy odległość do Polski wynosi ponad 8000 km, a i na miejscową pomoc również nie mieliśmy co liczyć. Pierwsza rzeka pokonana. Czasami jedynym wyjściem było rozwiązanie siłowe. Pedał w podłogę i jazda. Kolejna kałuża, w którą wjechać byłoby samobójstwem. Wybraliśmy objazd. Jak się okazało, wyrwanie się z tej pułapki zajęło nam prawie 2 godziny, w czasie których kilkanaście razy przeczepialiśmy wyciągarkę od drzewa do drzewa, posuwając się powoli do przodu.
No, mówiłem, że to za bardzo idzie tutaj tą stroną, wiesz? Tam jesteś wjebany na dębowo wbity.
No. Tak, to jest na dębową, nie ma szans. Zrobię kotwicę i tutaj gdzieś ją zakopać.
Droga ani na chwilę nie stawała się lepsza, wymagała ciągłej koncentracji. Po tym mostku strach było przejść, a co dopiero przejechać, jednak innej możliwości nie było.
Teraz przed nami została ostatnia, ale i największa przeszkoda w drodze do cywilizacji.
Rzeka Barguzin. Woda ma niezły nurt. Wywrotka. Ale kijek jest na szczęście. A jest koło metra wody. Ponad metr. Marek próbuje znaleźć inne przejście. Inną możliwość przejazdu samochodem. Widać, jak walczy. Zmęczenie. Rzeczka jest naprawdę duża. Tu nie da rady. Za głęboko. No i co? Bez szans chyba.
Nie będę się misiu okłamywał. Jest ciężko. Chyba dałoby radę. No zaraz porównamy, ile jest wody z mojego pępka. Przy aucie jest dość silny nurt. I tamto miejsce, gdzie jest głęboko, na szczęście tam nie ma nurtu. Przymusowy postój nad rzeką.
No niestety do jutra czekamy na, nie wiem, geologów, inspektorów, jak to zwać, tak to zwać. Mają przyjechać i mają podobno ciężarówką przejechać na drugą stronę. Mam nadzieję, że się podczepimy na kinetyku do tej ciężarówki i przepłyniemy sobie spokojnie za nimi. Jest wieczór. Jutro mają być ciężarówki po nas, znaczy ciężarówka po nas. W tej chwili mamy dwóch chyba myśliwych. Jakiś na koniach.
Okej.
Teraz już tylko 400 km szutrowej drogi i dalej 7,5 tysiąca km do domu.
Expedition Partners, Paul Pharma, B.F. Goodrich, Regatta, Garmin, Waco, Webasto, Alma.